Halo, halo, dzień dobry. Witam serdecznie osoby spod znaku wodnika. Zapraszam Was, moi drodzy, do czytania na horoskop na styczeń 2020 roku, moi drodzy. Pamiętajcie, że horoskop to są zdarzenia, na które Wy zawsze macie wpływ. Jeżeli, moi drodzy, jest coś nie po Waszej myśli, to macie taką możliwość to zmieniać. To są tylko możliwości. Ja to zawsze powtarzam, to są tylko wskazówki, które Wy możecie zmieniać. Natomiast jeżeli coś idzie po Waszej myśli, jesteście z tego zadowoleni, to śmiało działajcie, wykorzystujcie to, o czym ja Wam tu będę mówić, tak? Pamiętajcie, moi drodzy, ja to zawsze powtarzam, tarot to nie wyrocznia, to wskazówka. Nie traktujcie tego jako gotowej odpowiedzi. To Wy jesteście kreatorami swojego życia, to Wy jesteście kreatorami swojego losu. Dobrze, to tyle tytułem takiego wstępu. To jest czytanie ogólne. Też to miejcie na uwadze, więc zapewne nie dla każdego z Was będzie. Dobrze, przechodzimy do czytania na styczeń 2020 roku dla osób spod znaku wodnika. Dobrze. <clears throat> Bardzo ładnie wchodzicie w styczeń, naprawdę bardzo ładnie. Jakieś fajne nowe możliwości, nowe zmiany będą Was czekać. Energetycznie wchodzicie bardzo świetnie. Nowe zmiany, nowe propozycje, jest koło fortuny, jest nowy początek w życiu, jest fortuna kołem się toczy. Jeżeli do tej pory było coś źle w Waszym życiu, coś Wam utrudniało, przeszkadzało, nie mogliście wybić się wyżej, nie mogliście wyjść na wyższe wibracje, moi drodzy, szykują się Wam zmiany, poważne zmiany, zmiany od losu, zmiany, to jest przeznaczenie, to są sprawy, które są Wam gdzieś zapisane, które od dłuższego czasu były Wam zapisane. Coś teraz zacznie się dziać, zmieniać w Waszym życiu. Pod względem pracy i finansów, moi drodzy, macie podpisywanie umowy, macie wybory, dokonywanie wyboru. Wy musicie podjąć decyzję, konkretną decyzję. Wy się musicie zastanowić, jeżeli Wy staracie się o pracę, jeżeli Wy robicie wszystko, żeby zdobyć pracę, moi drodzy, jest karta kochankowie i jest karta maga, jest podpisywanie umowy, jest wchodzenie w coś nowego, są narzędzia, są możliwości do tego, żeby coś tworzyć, żeby coś robić. Moi drodzy, poddajcie się zmianom, ruszajcie naprzód. Jeżeli tylko będziecie chcieli, macie szansę na podpisanie umowy i zmianę pracy, bądź dostanie w zupełnie nowej pracy. Dla tych osób, które spełniają się zawodowo, którzy są zadowoleni ze swojej pracy, moi drodzy, tam będzie fajnie, tam będzie świetna atmosfera, tam będą fajne sytuacje, tam możecie liczyć na jakąś nadwyżkę, na jakiś awans, tak? No bardzo fajnie, bardzo pozytywnie. Pod względem uczuć i emocji również dużo aktywności będzie, dużo działania będzie z Waszej strony w stosunku do Waszych partnerów, do Waszych partnerek, moi drodzy. Dużo tej miłości będziecie okazywać, dużo aktywności będzie w związku. Ta karta mówi o czymś takim, że uważajcie na impuls, uważajcie na działanie. Jeżeli nie planujecie dzieciątka, jeżeli nie planujecie dzidziusia, uważajcie, bo w tej karcie może być ta iskierka, gdzie może dojść dosłownie do poczęcia dziecka. Tak to się tu pokazuje. Dla tych, którzy nie chcą. Dla tych, którzy chcą, fajnie działajcie, ruszajcie naprzód, starajcie się. Moi drodzy, troszkę będzie Wam utrudniać takie blokowanie się na te zmiany. Te zmiany do Was przychodzą, Wy ich wyczekujecie, Wy ich pragniecie, Wy się staracie, ale jeżeli one już do Was przyjdą, do Waszej świadomości dotrze to, że te zmiany przyszły, że teraz tylko jest w Waszej gestii, to teraz tylko od Was zależy podjęcie decyzji, czy ruszacie naprzód, czy stoicie w miejscu. I tutaj gdzieś na poziomie tej świadomości utrudniać Wam będzie to blokowanie się przed tymi zmianami. Gdzieś będziecie troszkę czuć w głębi siebie, że no szkoda Wam będzie ruszać <laughs> naprzód. Niektórym z Was może być po prostu fajnie i miło, że jesteście w domu, wśród bliskich i tak dalej. Tak to się tu pokazuje, ale ogólnie, moi drodzy, ruszacie naprzód, dokonujecie zmian, tworzycie coś nowego. Styczeń to będzie miesiącem dla Was, moi drodzy. Dla pań styczeń to będzie miesiącem, gdzie panie postanowią być nową ja, gdzie panie będą się zmieniać, gdzie panie będą zmieniać swój wizerunek, swój wygląd, nie wiem, nowe fryzury będą, zmiana będzie sylwetki ciała, wprowadzenie będzie więcej ruchu, takie będzie pokochanie siebie, taka miłość własna do siebie, takie pokochaj siebie, a jak pokochasz siebie, to twoje życie będzie przedstawiać się w zupełnie innych, bardziej kolorowych, ładniejszych barwach. Tak to się tu pokazuje. Ogólnie nowe początki, dużo komunikowania się, dużo wiadomości będzie w styczniu do Was napływać, Wy będziecie się komunikować, dużo działania. Fajne nowe pomysły do Was będą przychodzić. Jeżeli do tej pory coś próbowaliście, staraliście się, ruszaliście z czymś, zainwestowaliście w coś, to w styczniu będziecie w karcie cesarzowej zbierać żniwo swojej pracy. Też tak może być dla niektórych z Was, moi drodzy. Co ja tu mogę jeszcze Wam powiedzieć? Dokładnie, energia ciąży. Może być tak, że w styczniu dowiecie się, pod koniec stycznia dowiecie się, że Wasza partnerka bądź Wy, moje drogie panie, jesteście w ciąży. Tak to się tu pokazuje.
I takie fajne, naprawdę duże zmiany w uczuciach, duże zmiany w emocjach, duże zmiany w związkach, dużo miłości, dużo tej energii ognia, tej aktywności. Dla osób, które są osobami wolnymi i jest szansa na to, że poznacie kogoś do związku jak najbardziej. Przeżyjecie fajny, fascynujący romans, który przerodzi się w ogromne uczucie. Jaka jest dla Was karta rady? Macie ósemkę mieczy. Odrzucajcie negatywne myśli, nie przyciągajcie negatywnych myśli, nie blokujcie się w swoich własnych myślach. Ściągajcie te opaski z oczu, te kajdany z ciała, które gdzieś Was trzymają, te kotwice, które są zakotwiczone gdzieś w jakimś miejscu i nie pozwalają Wam ruszyć naprzód. Odrzucajcie to, ruszajcie naprzód. Wylosuję jeszcze dla Was przesłanie anielskie na styczeń 2020. Poproszę o przesłanie anielskie dla osób spod znaku wodnika. Dobrze. Zrozumienie. Zbadaj dogłębnie siebie i Twoją obecną sytuację. Pomoże Ci to uświadomić sobie ukryte przyczyny stojących przed Tobą wyzwań. Zapoznaj się z faktami, zanim podejmiesz decyzję. Świadomość samego siebie stanowi niezbędny fundament, na którym można budować solidne związki i przyjaźnie, a także pracować. Zrozumienie własnej osobowości jest konieczne do zrozumienia Twojego duchowego ja oraz misji, jaką masz tu na ziemi. Poproś swojego anioła o pomoc. Afirmacja: dążę do zrozumienia samego siebie i mojego życia. I ja Was z tym, moi drodzy, zostawiam. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Do usłyszenia. Pa!